Jesteś moim dzieckiem. Wiem, że ta praca nie jest dla ciebie. Czym się zajmujesz? Jestem strażnikiem, zastępcą dyrektora więzienia. Praca strażnika składa się z trzech filarów utrzymanie, nadzór i kontrola. Sam sobie z tym wszystkim radzisz? Moim bezpośrednim przełożonym jest rajaż Tomar. W więzieniu najbardziej krucha jest twoja reputacja. Nie będziesz szanował cię nikt od personelu powięśniów. Odpowiada ci to? Nie ser. Pozostali dwaj to moi koledzy Daia i Mangat. Bóg wie, gdzie on to Nie potrafi nawet przekląć. Powiedz siostra, może zadasz mi to jako pracę domową, ćwiczeniu na dyżurze. Wykonuj swoje obowiązki. Wracaj do domu. Mówię to dla Twojego dobra. Nie przeżyjesz tu. Pożrą cię. Sunil Gupta. Wiesz, kim jestem? W Tihar jest wiele takich historii, których nikt nie chce opowiedzieć ani wysłuchać. Powiem wszystkim, że macie wolną rękę. Ale mój personel musi być bezpieczny. Martwisz się o swój personel, jak ja o moich ludzi? Muszę im pokazać, kto tak naprawdę rządzi w Tihar. Teraz poleje się krewse. Cokolwiek trzeba zrobić, musimy zrobić to razem. Zrobimy to po mojemu nie. Nasza trójka zrobi to razem. Jaki to numer? To pani dzwoni, powinna pani wiedzieć. To więzienie Tihar. Nie ma się z czego śmiać.